Siema, z tej strony scyxon i siema z Robloxa, widzowie. E, jak widzicie, e, dużo kasy się nazbierało. E, na serio dużo. Myślałem, że będzie trochę jej mniej. Dobra, widzowie, e, zbieramy siedemdziesiąt dziewięć milionów. Widzowie, ile to jest kasy? Szkoda, że żadnego elfa już nie mogę sobie kupić, bo bym kupił. Ale mi laguje Robloxa. Yy, dobra. Yy, gdzie to się wchodziło? Tutaj chyba. Yy, prezenciki. Yy, tędy tu siup. Widzowie, yy, nawet jeden widz mi napisał, że zostało bardzo dużo do budowy. No widzę, naprawdę to zostało dużo. Czemu tu jest? A, bo tu będzie kominek, dobra. No w sumie sześćset tysięcy jedna rzecz. Nie wiem, czy to dużo. Jak ja zaraz będę wydawał milion na jedną rzecz, widzowie. No. Więc jest ciekawie, widzowie. Jest bardzo ciekawie. Znaczy tam wy... A nie jest to, te słupy są pięć tysięcy dochodu plus. No to w końcu, w końcu jakiś fajny dochód plus. Bo ile ten elf? piętnaście to i tak to nie dorównuje mu. Yy, co to jest? Eee, szkoda, że nim kierować nie można, ale można przynajmniej sobie polecieć i zobaczyć całą wioskę. Nie wygląda tak źle tamta część i tamta. No i on też spadł. Dobra. Yy, co to jest? A, nakarmić można i, i coś się stało? Yy, nakarmić marchewkę. A. Za kilka monet? Ciekawe, ile to dla nich jest kilka monet, hehe. Dobra. Yy, renifery Wixe. Coś w tym stylu. Tylko też mogę nakarmić? Nie, go nie mogę. Tutaj woda. Yy, ścieżka. Opłotki za osiemset tysięcy. A oni tutaj ćwiczą te renifery, okej. Yy, tutaj jakieś beczki. Yy, kolejny renifer. Yy, o marchewki.
Yy, tutaj. O Jezu, widzowie, już za chwilę będzie milion do wydawania. Za jedną rzecz. Nie, no widzowie, to jest... No to widzowie chyba mój koniec. No, jeszcze trzy rzeczy w normalnej cenie. Jeszcze jedna. Dobra. Przynajmniej ta, ta, ta cena nie wzrosła. Ale i tak widzę, już dużo wydaje. Na tyle, ile ja zarabiam, to bym powiedział, że trochę za dużo. No trochę za dużo. No już widzowie, koniec. Widzowie, koniec. Co to jest? Opuść. Milion sto. Ja się nie wierzę, że ci ludzie tak długo to budują. Jak tu jest tyle. Nie, widzowie, nie no. Ile? Milion czterysta za jakieś głupie drzewa. Jak ja te drzewa kiedyś kupowałem mega tanio. O Jezu. Ja mówiłem coś na odcinku z Minecrafta, czy to dużo? No jednak to mało. Znaczy, było dużo, gdyby nie to, że są takie ceny. No nie powinni chyba wchodzić powyżej miliona. No to jest trochę niefajne. I jeszcze jak na złość, to każdy domek trzeba dekorować. Dobra, tyle widzowie, ile możemy, no to oczywiście, że będę ten kupywał, ale no du- na dużą kwotę nie oczekuję na odebranie, na serio. Bo no pięć tysięcy na plus to tamte elfy to trzydzieści tysięcy, jak dobrze pamiętam. No, to to nie jest widzowie dużo. No jeszcze, wiecie, są tam inne te wszystkie rzeczy, typu te na plus, inne elfy, które nic nie dają, ale to tam mniejsza. No, na pewno by się przydało to, yy, yy, że wszystko jest dwa razy taniej o pięćdziesiąt procent oraz to razy dwa. Już mnie nie stać. Widzowie, obstawiam, że będzie bardzo mało. Nie wiem, obstawiam do czternastu milionów. No fajnie było, gdyby było więcej, ale no. Licz... Nie liczę na to. osiem milionów, widzowie. Wiecie, ile to jest? To jest praktycznie siedem rzeczy. Widzowie, siedem rzeczy i co ja na to mam kupić?
Jak nie mniej. Jezu, jaki ten świat jest niesprawiedliwy. Ja chcąc skończyć całą tą grę, tymczasem... Nie no, widzę, to jest naprawdę za drogo. Ja sobie tutaj kupię te rzeczy i pójdę do innych graczy popatrzeć, jak to się zaczynało. Skończę przynajmniej ten domek. Spróbuję, widzowie, skończyć, bo na to się nie zapowiada. No i już mnie nie stać. Dobra, widzę, podróż. Chodźmy do... Do... Gdzie jest ten gracz? Dobra, chodźmy tutaj. No tutaj jest dopiero zaczęcie, widzę. Dopiero widzę, się zaczyna Tycoon. No, ale pamiętam to, ten pierwszy odcinek. Ten pierwszy odcinek, jak się zaczynało. Ten prezent, to ile to znaczyło, widzowie? Zero elfów. Yy, chodźmy do innego gracza. Yy, chodźmy tutaj. Tutaj jest już troszkę więcej i... A też nie widzę elfów, bo nie wiem, czy oni nie mają elfów, czy ja ich po prostu nie widzę. A tutaj to w ogóle się dopiero zaczęło. No to wyspa też się kupywało? A myślałem, że ona była już kupiona cała. <clears throat> Dobra. Tu byłem. Tu nie byłem jeszcze. No widzę, tu też się rozkręca to, ale też... Też ja mam lepiej. No sobie teraz to porównajcie do mojego, no... O wiele lepiej ja mam. No dobra. Trzy miliony tylko. I tamta osoba, ile? Trzy miliony to jest... No wtedy dla tamtej osoby trzy miliony to to jest mnóstwo. To jak w poprzednim odcinku ja zrobiłem praktycznie całą wyspę. Dwie wyspy prawie zrobiłem. A w tym odcinku nie zrobię połowy jednej. No to jest ta większa wyspa. Da się tędy wejść, muszę całe okrążać. Proszę, no parkura. Dobra, udało się.
pięć milionów tylko. O Jezu, ja chyba zrobię, widzę, cięcie takie bardzo długie i sobie pogram w G T A, a przez ten czas wiecie co, kasę się będzie zarabiać. Bo ja na, już więcej na mnie nie, nie stać. Ile w minuty ja wydałem wszystko. W minutę, widzowie, to nie jest dużo. Dobrze, widzowie, to nie ma sensu. Czekamy chyba na więcej, bo i tak gdyby to tu nie ma co robić. Nawet gdyby sobie chciałbym jakoś szybko zarobić, to na pewno nie będę wydawał Robuxów, no bo to nie ma sensu. Choćbym wydał takie tysiąc Robuxów, to co to jest? Ja już tyle zarobiłem. No to jest nic, widzowie. Może te dwa i pół tysiąca Robuxów mi coś dało, ale bym nigdy nie wydał na tą grę tego Robuxów. No dwa miliony, no co to jest? No to się widzimy później. Dobra, widzowie. Widzowie, mamy już dwadzieścia cztery miliony. To jest już coś. Jakaś porządna kwota, która nawet może być. Yy, więc yy, ten domek raczej powinniśmy skończyć z tymi dwudziestoma milionami. Yy, że... Nie, no widzowie, nie. Czemu? Tego drugiego piętra to ja nie obliczyłem. No to może się to źle skończyć. Chciałbym coś jeszcze niż tylko ten domek. Ojej, zrobię coś więcej. Yy, tutaj, nawet nie wiem, co ja te krzaki wybudowałem, bo nawet nie patrzałem. Yy, tu bombki jakieś, jakieś coś takiego, kwiatki. O, i widzowie, ostatni. Ja to, widzowie, to nie ma sensu. Ja wiem, że ja dużo tycoonów tak skończyłem. Na przykład to muzeum. No ale widzowie, tu zostało jeszcze, zobaczcie, ile tego terenu. I sobie wyobraźcie, że nie wiem, będzie dopiero w tym miejscu coś, żeby zarabiać więcej. I że ja niby mam, ile ja już mam? Yy, jaką miałem kwotę? Milion sześćset. No to może zrobię ten cały domek i jeszcze jeden i już będę płacił za jedno to kliknięcie praktycznie dwa miliony. Wiem, są święta, fajnie by było to skończyć, ale wolę nagrać kolejny odcinek niż siedzieć nad jednym odcinkiem godzinę, żeby zarabiać. Widzowie, nie ma to sensu, chyba kończymy to.
No gdyby były to tańsze, tak do miliona to bym został na pewno. Ja rozumiem, że niektórzy już zrobili więcej. Wiem. A to są ludzie, którzy mogą nie nagrywać i mieć w ogóle inne plany grania w tego Robloxa. Widzowie, więc no to za bardzo nie ma sensu, bo no ja mogę zrobić jeszcze trochę, ale no tak naprawdę no milion sześćset, milion kolejne sześćset i to będzie tak powiększać co chwilę, no i już mnie nie stać, no miałem cztery miliony i wybudowałem praktycznie dwie rzeczy i już mnie nie stać, no. Widzę, to by było na tyle z tego odcinka, to wiecie, suba, łapkę i odcinek to pozdro!